Cześć, siemanko, z tej strony Nerwusek, zapraszam was na kolejny odcinek z Panzara na moim kanale. Z racji tego, że gdzieś tam sobie pogrywam w tego Panzara ostatnio dosyć sporo, to postanowiłem, że no troszkę coś tam ponagrywam z niego. Jak widzicie, gramy sobie na Dwarven Quarry, gramy sobie na mojej tutaj Wiedźmie Lodowej. Expię ją na 30 poziom aktualnie, bo na razie jest 29. Jeszcze tylko jeden level został. No i tak, pewnie się zapytacie, czy warto wracać w 2021 roku do tej gry. I moja odpowiedź jest niejednoznaczna, ponieważ na niższych poziomach, to znaczy, nie wiem, gdzieś tak na 1000 efektywności, 500, 600 i tak dalej, no to gramy sobie na boty, nie? Także no nie jest to zbyt fajne, tym bardziej, że boty nie są takie słabe, nie? Boty nie są takie słabe i nie pozwolą nam tak łatwo wygrywać. No ale w sumie no nie jest to też złe. Z drugiej jednak strony gierka na poziomie 30, tak około 1700, 2000 tej efektywności naprawdę jest przyjemna, gracze ogarniają. Wiadomo, no, zdarzają się gry, gdzie na przykład jest dominacja z jednej drużyny i z drugiej, ale to raczej jest na porządku dziennym i trzeba się no, do tego jakby przystosować, ponieważ tutaj naprawdę ludzie już no, ogarniają i wiedzą co i jak, o co chodzi w tej grze. No nie zawsze to wychodzi, bo zawsze możemy trafić na jakiś lepszy team, ale naprawdę na tym 30 poziomie gra się bardzo przyjemnie i jeśli zamierzacie grać w tę grę od zera, to no bez VIP-a to ciężko, ciężko bez VIP-a będzie wam tutaj coś ugrać. Natomiast, tak jak mówię, no nie ma tragedii, prawda? Nie ma tragedii. VIP kosztuje grosze, bo chyba z 15 zł na miesiąc. Ja gram sobie oczywiście na VIP-ie, ponieważ po prostu gram. <laughs> I tyle, nie? Dobra, ten teleport trzeba by zniszczyć. Okej, tutaj jakiś gunner się... Dobra, help me. No dobra, nieważne, zginąłem sobie, bo mnie Inku podszedł. <clears throat> W każdym razie, no nie wiem co wam poradzić. Jeżeli nie macie zamiaru wydawać kasy na tę grę, to raczej no raczej nie pogracie sobie na takim poziomie. Natomiast dla stałych graczy jedynie mogę powiedzieć, że no grają tutaj, nawet sporo osób gra w tych wyższych dywizjach, w sensie dywizjach, no wiecie o co B, nie?
Na tych wyższych poziomach, nie? O to mi chodziło mniej więcej. Dobra, fajnie by było ich zamrozić jakoś tym instant freezem. Tylko ten tank trzyma cały czas tą tarczę i nie za bardzo mam jak to rzucić. Także no nie jest zbyt ciekawie. O, teraz bym mógł, ale znowu widzicie. Aj chuj. Dobra. Ale jednego udało nam się zamrozić i dzięki temu może to wybronimy jeszcze w tej turze, ale chyba nie, bo ładnie zagrała to Wiedźma Lodu. Kurde, nie sięgnął gościa. No nie, niestety nie udało się. Taka sztuka. O Jezus. Ale mam przejebane, no. <laughs> No nie. No trudno, trudno się mówi. No i tak jak mówię. Jeżeli chcecie pograć, oczywiście jest taka możliwość, bo graczy nawet, <laughs> co się zdziwiłem, jest sporo. Aczkolwiek no nie wiem, jak to na tych niższych dywizjach, prawda? No bo tak jak mówię, no nie gram tam za bardzo. Jak gram to albo na saperze, albo na właśnie Wiedźmie Lodu. W ogóle mam kilka postaci na 30 level już wyekspionych. Później wam to oczywiście po tej gierce pokażę. Natomiast teraz bym sobie chciał się skupić mniej więcej na grze, bo dostajemy trochę w dupsko, jak do tej pory. Muszę wystać jakoś. Kurczę. Dobra, udało się. Okej. Spróbujmy postrzelać trochę. Może ten teleport? O, dobra, poszedł. No jak widzicie, tutaj bardziej ludzie myślą o tym, żeby nie padać zbyt często na tych wyższych levelach. Nie padać zbyt często i nie dawać się, no i walczyć po prostu nie o fragi, tylko o punkty, nie? Dobra, nie wiem, po co ta klątwa, jak tu nikogo nie ma, ale dobra, może się coś uda zrobić. Okej. Skończyło mi się to w ogóle, albo w ogóle tego nie użyłem, nie wiem. No dobra. Nie ma tragedii, chociaż tam się coś dzieje. Kurczę, jaki fajny teleport.
O, pięknie. Idealna klątwa weszła ode mnie. Znaczy nie idealna, mogłem to rzucić zdecydowanie wcześniej, ale no nie miałem jakby innej możliwości. Fuck, tamten strzela z tych rakiet. Zobaczmy to. Dobra. Dało się. Ten teleport tam jest, kurczę, bardzo fajny. Ale no niestety nie mogę nic z tym zrobić aktualnie. Nie wiem, trochę punktów klasowych co nabijać. Znaczy punktów klasowych. Teraz to się nazywa wola. Teraz to się nazywa wola. God damn it. To powinien zdechnąć. Dobra. Nie ma źle. Ale mi spierdolili z tego. Niedobrze, <laughs> jednym słowem. Popchniesz mnie troszkę jeszcze? Nie. Dobra, nie, to nie. Dobra, on już to zginie, a ja wracam na punkt. W razie czego? Bo dwa wleciały aż. Także no. Dobra, muszę jakoś wystać tutaj. Nie ma innej opcji. Ładnie, już przyszedł ten. Także w porządku. Nie zdążyłem, fuck. Niedobrze. Dobrze, ale ładny sky wleciał od naszej wiedźmy. I teraz fajnie, fajnie też wykurzyliśmy wrogów, tak naprawdę.
O, kurde. Ten teleport z tyłu, o ile tam stoi, stoi cały czas. Fuck this shit. No, jest mocny ten teleport, nie ma co mówić. I chyba tym sposobem właśnie straciliśmy punkt. Natomiast teraz jest lepsza okazja, żeby się obronić, ponieważ ten punkt jest piekielnie trudno przejąć, jeśli drużyna przeciwna, jeśli no, my ogarniamy. Fuck, źle to skastowałem. Ale dobra, brama się zamknęła. O to mniej więcej chodziło, żeby ich tutaj troszkę zatrzymać. Dobra, nie wiem, będę strzelał. Może jakiś inkwizytor się tutaj pałęta, nie, nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. You never know. Right? Oh shit. Dobra. Troszkę ich przyśpiliśmy tutaj, ale już widzę tam tanka u góry, co wchodzi do nas. Dobra, on już nie żyje raczej. <laughs> Ale pięknie. To się złożyło dla nas. <laughs> XD. Dobra, fajno. Jeszcze mogę do niej postrzelać, bo ona mi nic nie zrobi. Ała. Nic mi nie zrobi! Dlaczego nie miałem tego fire, ten resistance, tego skilla? A, musiał mi się skończyć w międzyczasie, no trudno. Ten już tutaj teleporta ustawił, co jest kurwa? No nie, sięgnął mnie jednak, fuck. Nie wiem. Ale no zjebał tego teleporta imo. No nie wiem, dobra. Bronimy się tutaj na razie. Zobaczymy. Zobaczymy, no spadłem troszkę w rankingu. No o nie, no znowu się tepłem, ale jestem idiotą. Dobra, tym razem wezmę sobie <laughs> tego pociąg, tylko jedź, kurde. No come on. No dlaczego nie chcesz jechać? Dobra, jedzie. Jedzie. Niezbyt szybko, ale jednak. Kurwa, zdąży jest. Oh, fuck. Nie wiem, po co ten teleport tam stoi. Się pomyliłem drugi raz. I przez to zginąłem. Dobra, nie tepam się. O, dobra. Już usunął chyba tego TPK, albo mu zniszczyli, nie wiem. W każdym razie tutaj coś się dzieje na punkcie.
Nie wiem. Bez sensu ta klątwa była. Ale punkty jakieś wleciały, nie? No to chociaż tyle. Dobra, ten tank tutaj pilnuje swojej pozycji jak zaparty. Dobra. Spróbujemy może zniszczyć ten totem. Dobra. Udało się. Dobra, nie zabijemy go. Niestety, jeszcze. Wiem, że ciężko go zdobyć ten punkt, ale tak naprawdę oni mają możliwość z dwóch stron wejścia tutaj. Więc to nie jest też takie jakby trudne, jakby się mogło wydawać. Ja tutaj zostałem na punkcie w razie czego, ale tu widzę, że się równie dobrze napierdzielają ze sobą. I ten teleporcik, no ważny, ważny. Okej. No taki trochę przystój teraz mamy, nic się za bardzo tutaj nie dzieje, no bo tak jak mówię, ten punkt nie jest taki łatwy do zdobycia. No spróbujmy go. Dobra, udało się. Punkty sobie wleciały. Co to było? Dobra. No niepotrzebnie już zużyłem tego. Dobra, Skyfire wleciał. Fuck, no nie zdążyłem. Ale przeżyję, mam nadzieję. A i teraz nie. Kurde, cwaniak se ten wybudował. Ale raczej go szybko zniszczą. Moździerz, no. Uciekło mi to z głowy. Mortar po angielsku. Dobra. O, i gościu se przejął mortar, także zajebioza. Śmiesznie. Dobra, co tutaj robić? No i zadanie ogólnie Wiedźmy Lodu jest takie, żeby w razie problemów na punkcie no, zamrozić przeciwników, no i tym sposobem ich unieruchomić, zestunować, żeby nic nie mogli kompletnie zdziałać. Więc no za bardzo nie mogę tak latać z tego punktu. Nie wiadomo jak, fuck. Dobra, gościu, nie ze mną te numery. Halo healer, pomocy. Dobra, użyję sobie tego na wszelki wypadek.
Dobra, na to czekałem, kurde, całą grę. Na to czekałem całą grę, żeby to dobrze wykastować i miałem ku temu bardzo dobrą okazję, bo tutaj się naprawdę zrobiło niebezpiecznie. Jakby oni nam tutaj wbili, no to byłoby nieciekawie, powiem wam. Dobra, nie zdąży raczej. Nie zdążył. Dobra, no tak jak mówię, ciężko ten punkt jest bardzo przejąć drużynie atakującej, dlatego czasami no po prostu jest tak, że większość gier toczy się, większość gier kończy się tutaj po prostu, nie? Na tym punkcie. Bo tak jak mówię, no nie jest łatwo to zdobyć. Dobra. Ta co leci, kurwa? <laughs> Co się stało? Dobra. Jeszcze punkty za support, także całkiem spoko. Okej, raczej będą z tej strony przychodzić jak już, bo tutaj jest... O, dobra, koniec gry. Także bardzo, bardzo miło się grało. Bardzo fajna gierka. Myślę, że dosyć prosta. No tak jak mówię tutaj raczej z tego co widzieliście, dominacja jeśli jest jednej drużyny, no to już nic się z tym raczej nie da zrobić. No ale w każdym razie fajna gierka była. Słuchajcie, powiem wam, co ja tutaj mam. <laughs> Co ja tutaj mam, czyli mam cały full epic set, no to wiadomo, mam 1950 tej effectiveness, czyli efektywności. No i tak, ulepy wiadomo, takie średnie, bo no po prostu cały czas mi brakuje run, żeby sobie móc wytworzyć. No bo na HP, na tej lodowej wiedźmie to tak średnio. Na wolę bym sobie w sumie wziął, bo woli czasami zbiera się nawet do końca, czyli aktualnie mam limit 104, teraz jakbym sobie włożył na przykład tu, to będę miał limit do 106. I oczywiście czekam, aż będę mógł wykraftować te większe runy, no bo one jednak mimo wszystko by się lepiej sprawdziły niż te zwykłe. Ale najpierw sobie właśnie wezmę i wyekwipuję całą postać w takie runy zwykłe, zwyczajne. I dopiero potem będę craftował te większe, nie? Dopiero potem będę craftował te większe. Zobaczmy, co tutaj jeszcze możemy zrobić. Na przykład ile mamy potek do woli? 94. Czyli możemy sobie wytworzyć jakąś tam porcję potionów do woli.
Ok, mamy plus 50, czyli 144. Potionki na wolę są bardzo, bardzo przydatne, uwierzcie mi, można je używać, nie wiem, czy tu jest, 45 sekund i mamy plus 5 do woli, nie? Także to jest ok. No i pokażę wam też moje inne postacie. Inne postacie wam pokażę. Czyli tak, jest to 18 level Gunner. Tutaj zbytnio nie gram osobiście. Nie kręci mnie już ta postać za bardzo. Jest taka na jedną gierkę dobra, nie? No bo tak naprawdę Gunner to co? Rozstawi się w działku i se strzela, nie? Także tak to wygląda. No niestety nie mogę skraftować żadnej skrzynki. A ile za to bym dostał? 16. O, to sobie otworzymy jedną dużą skrzynkę, tak wiecie, na koniec odcinka. Na końcówkę, bo jeszcze nie koniec. I zobaczmy, co wylosujemy. No okej. <laughs> No trudno. Dobrze. Dobra, czyli level 18 Gunner, nic ciekawego. Level 30 Inquisitor. Tutaj też już za bardzo na nim nie pogrywam, natomiast no ekwipunek mam całkiem zacny. Jestem z niego zadowolony. No i tutaj skrzynki też mam niby do otworzenia, natomiast nie posiadam kluczy. Nie posiadam kluczy. No. Tutaj tak to mniej więcej wygląda. Ołtarz wiadomo na fulla jest zrobiony. Dalej, Berserker. Przyznam się szczerze, że wyekspiłem tego Berserkera, żeby tylko był. I no co mogę powiedzieć? No nie gram zbytnio na nim, prawda? No, nie gram zbytnio już na nim teraz. Czasami coś tam pogram, ale tak jak mówię, nie jest to jakby <laughs> mój czempion, nie? Jest to jakby mój czempion. Dobra, Wiedźma Ognia też całkiem spoko. Wyekspiona, EQ nieulepszone. Natomiast wszystko idzie w dobrym kierunku, żeby to EQ ulepszyć. Tutaj mam gdzieś skądś mam te podkowy jeszcze, więc sobie od 70 powiedzmy dajmy. No, nie starczyło nawet na jeden ulep. No trudno. W każdym razie no macie tutaj małe statystyki. Znaczy statystyki to jest tu bardziej, nie? No. Dalej Paladyn 10 level, na nim nie gram, bo kupiłem sobie pierwszy raz slota na postać i mówię, zrobię Paladyna, nie? I chciałem tego Paladyna po prostu podekspić na 30 level, ale źle przeczytałem opis i mi dało slota nowego, dlatego mam teraz nowego Paladyna.
Mam dwóch paladynów teraz. Kurde, dlaczego PvE wszędzie? No i ten paladyn nie wygląda jakoś super, bo nic nie ma, kompletnie nic, żadnych kolorów. Dobra, kolorki są, tak? Ale nie ma na przykład żadnych trofeów, żadnych fryzur i tak dalej, emotek. Zastanawiałbym się, jakby to wyglądało na czarno, ale dobra. Nie, nie na dziś, nie na dziś. No i przejdźmy do tego paladyna, nie będę wam pokazywał tego tanka również. Przejdźmy do sapera, bo to jest chyba najlepszy mój champion na ten moment i najprzyjemniej mi się nim gra. Powiem wam tak, przyznam się szczerze, że kupiłem tutaj runy za kryształy. Nie kraftowałem ich, tylko je kupiłem i powiem wam, jestem z tego zadowolony. Mam tutaj trochę run na maestrię, 3 runy, 4 runy na życie i 2 pod staminę, żeby jednak było na te 3 power ataki minimum. No i tak to wygląda, nie? No i tak to wygląda. Nic tu więcej nie mam. Kilka mam takich, wiadomo, pierdół, ale to bardziej ze skrzynek. Mam trzeci level VIP-a, dlatego tutaj miałem prezent taki, że dostałem dużo kluczy. Dużo kluczy i dzięki temu mogłem sobie otworzyć parę skrzynek. Także no mi się wydaje, że w porządku, nie? No. Także co, to było na tyle. W następnym odcinku na pewno zobaczycie odcinek z Sapera, z tego mojego pięknego krasnala. Także zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach z Panzara. Trzymajcie się, cześć, pa pa.